Pomyśl, że szczęście omija tych, którzy w nie wątpią. Nie chcą się wysilać, ani go szukać. A przecież o szczęście trzeba walczyć. Stawić czoła przeciwnościom, znaleźć w sobie odwagę. Pomyśleć nieszablonowo. Przygotować na to, że życie to również porażki, a miłość może cię zranić. Szczęście przychodzi do tych, którzy wciąż próbują czegoś nowego. Mierzą się z problemami i skaczą na głęboką wodę. Pomyśl, że masz odwagę wyjść szczęściu naprzeciw. Pomyśl UNIQA.